Jesteśmy ponownie na hali w Cmolasie. Moimi gośćmi są zawodnicy Siarki Tarnobrzeg. Chłopaki, na początku przedstawcie się.
Mikołaj Dyl.
Dominik Zioło.
Adrian Kulczycki.
Maciej Przykaza.
Chłopaki, pierwsze mecze za wami, pierwsze mecze już na hali, wcześniej graliście na trawie. Powiedzcie, jak wam się gra?
Bardzo dobrze mi się grało.
No tak trochę gorzej niż na trawie moim zdaniem, bo się ślizgasz.
Aha. Buty pewnie nie czyściłeś, ale ogólnie w czym miałeś inne problemy? Jaka jest różnica między grą na trawie a na hali?
Nie ślizgasz się. Nie ślizgasz się, to przede wszystkim.
Okay. Jak u ciebie?
No lepiej jednak jest na trawie grać, bo no większe boisko, łatwiej bramki strzelać, większe bramki, no i łatwiej.
A gdzie można technikę się nauczyć?
No na hali.
No widzisz, to nie musisz trochę grać tak również na hali, żeby być lepszym zawodnikiem. A ty?
No ja wolę na Orliku grać.
O, to podobne jak hala.
Tak.
Dobra. Powiedzcie mi, jak długo trenujecie piłkę nożną i dlaczego wybraliście piłkę nożną?
Ja od czwartego roku życia i bo mój tata grał i mnie to bardzo tak, bardzo to lubiłem, jak tata grał.
Mhm. Kibicowałeś mu.
Tak.
Dokładnie. A ty?
Też od czwartego roku życia, no i no, tak.
I tak wyszło.
Mhm.
Dobra.
Ja też od 7 lat w siarce, od czwartego roku życia.
A dlaczego piłka nożna, a nie inny sport?
Bardziej taki popularniejszy i łatwiej się do niego nauczyć.
Mhm.
Ja od 6 lat gram w piłkę, no i bardzo dobrze mi się gra w piłkę nożną.
Mhm. A kto cię przyprowadził na pierwszy trening? Pamiętasz? Kto cię namówił, żebyś trenował w Siarce Tarnobrzeg?
Tata.
Mhm. Tata jest kibicem. Czy grał kiedyś w piłkę?
Grał.
Mhm. A powiedz mi, na jakiej pozycji teraz grasz?
Teraz na boisku gram na środku pomocy, a na hali to tak na lewej pomocy.
Okay. Bardziej pytam pod kątem trawy, bo to pierwsze mecze na trawie. Na jakiej pozycji grasz?
Na napadzie.
Napastnik środkowy. Dobra, a ty?
Prawy obrońca.
Mhm. W twoim przypadku nie pytam, bo bramkarz, a powiedz mi, dlaczego wybrałeś pozycję bramkarza?
Bo mój tata był bramkarzem.
Czyli tradycje rodzinne.
Tak.
Okej. Powiedzcie mi, jakiej drużynie kibicujecie, jeżeli chodzi no, drużyny takie europejskie?
Chelsea.
A dlaczego?
Bo wygrali Ligę Mistrzów.
Okay. A ty?
Chelsea Londyn.
I dlaczego?
No myślę, że przekonał mnie do tego kolega.
Mhm. I co?
Mateusz Lubera, pozdrawiam.
Okej. No a co takiego powiedział, że akurat Chelsea?
No, w sumie razem zaczęliśmy kibicować mu, no i po prostu tak.
Tak wyszło.
Mhm.
Okej. Tak czasem bywa. A ty?
FC Barcelona.
Mhm. No i dlaczego Barcelona?
Dużo gwiazd mają fajną historię.
Mhm. Płakałeś, jak Leo Messi odszedł?
Tak.
Kurczę. Ale myślę, że Barcelona się wygrzebie. Mogę ci zdradzić, że ja też jestem kibicem Barcelony.
Bayern Monachium.
A dlaczego?
No bo jestem Lewandowski i mój ulubiony defensywny pomocnik.
Jak się nazywa?
Kimmich.
Okej. Dobra, chłopaki, jeszcze na koniec powiedzcie, kogo chcielibyście pozdrowić. Jest tu okazja, kamera, dwa słowa.
Całą rodzinę moją.
A kogo konkretnie?
Tatę, mamę, siostrę.
Dobra. A ty?
Wszystkich. Z rodziny.
Ale powiedz.
Mamy, tatę, brata, babcię, dziadka.
Wszyscy tu nas oglądają, bo tutaj jest bardzo duże zasięgi, więc musicie zdradzić, jak to się nazywa, żeby te osoby były dumne. Dobra, a ty?
Ja mamę, tatę, Mateusza Luberę, Szymka, no i Antka, bo niestety nie pojechał na ten turniej.
A co się stało? Kontuzja czy chory?
Nie, po prostu nie został wybrany.
Aha, okej. Pozdrawiamy Antka. I ty?
Ja całą rodzinę i całą szkołę.
Okej. W takim razie mamy całe pozdrowienia. Kończymy już prawie, że tak powiem, turniej eliminacyjny. Bardzo dziękuję za rozmowę. No i życzę wam powodzenia w kolejnych turniejach futsalowych. Dzięki.